Poszedł lisiek. Kilka spotkań dzisiaj. O, naj, najwięcej to tych byków prowadzących łanie albo ryczących gdzieś tam za, za krzakami. No, <laughs> pięknie wyszło słońce, żeby oświetlić ten skarb, który mam z lewej, z prawej swojej strony. Próbowałem mu się ukłonić kilkaset metrów stąd, ale nie dałem rady przez pokrzywy do pasa. Z tego miejsca już lepiej, a ja i tak go będę otaczał. Jadę na południe, żeby później w stronę Pisza znaleźć drogę. A to rezerwat Pogubie Wielkie. sto pięćdziesiąt dwa do zobaczenia. Chroniony obszar od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego. Blisko siedemset szesnaście hektarów. No, ochrona ptaków wodnych i błotnych, zachowanie ich siedlisk, ale i też tarliska naturalne, które występują na tym jeziorze. Przede mną wyspa, która ma prawie dwadzieścia jeden hektarów i porośnięta jest lasem. To też idealne miejsce do tego, żeby założyć gniazda, żeby wychowywać małe. A jezioro bardzo płytkie. Bielik nade mną. Wyleciał na łowy, tylko błyska ogonem. Przepiękny lot sobie zafundował, żeby coś znaleźć do jedzenia oczywiście. A średnia głębokość tego jeziora to jeden metr. No i takie szuwary na brzegach, a pod zwierciadłem skupiska ramienic i innych roślinek wodnych. No i ile gatunków ptaków zgłaszałoby akces, co by tutaj się zakwaterować? No to jest sześćdziesiąt gatunków. Ptasiarze pewnie szaleją ze szczęścia, obserwując sobie taką ilość. A ja szczęśliwy jestem, że się tu znalazłem na tą chwilę, na tą króciutką wizytę. A teraz na przeciwległy brzeg. Jeszcze tylko w oddali jakiś, jakieś rykowisko. To tyle.